Każdy z nas poznał w swoim życiu księdza, który był chamski, pazerny czy nie lubił dzieci. Księdza, przez którego zapewne wielu z was odsunęło się od Kościoła. W dzisiejszym odcinku zebrałem dla was listę dziesięciu skandalicznych zachowań księży w Polsce. Od razu mówię, że dzisiejszy odcinek nie ma na celu obrażać katolików, ale pokazać, że jeśli jesteście złymi ludźmi, nazywanie się katolikami, chodzenie do kościoła czy nawet skończone seminarium tego nie zmieni. Numer dziesięć. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od skandalicznego ogłoszenia parafialnego, które właściwie zainspirowało mnie do stworzenia dzisiejszego odcinka. Tydzień temu w gablocie przed jednym z warszawskich kościołów zawisła lista z takimi ogłoszeniami. W ostatnie z nich naprawdę trudno uwierzyć. Osoba odpowiedzialna za jego treść, czyli prawdopodobnie proboszcz, przypomina, że przyszła niedziela to niedziela palmowa i odbędzie się obrzęd poświęcenia palm. Jednak, jak dodaje, palmy kupione poza murami kościoła nie przyjmują na siebie wody święconej, bo sprzedawane są przez handlarzy, którzy kręcą swój biznes na ludzkiej naiwności. Tak, woda święcona na pewno to wyczuwa. Także pamiętajcie, jeśli chcecie, aby wasza palma została poprawnie poświęcona, zaopatrzcie się w nią wyłącznie u autoryzowanych dealerów księdza proboszcza. Numer dziewięć. Proboszcz z jednej z elbląskich parafii pewnego razu obraził się na swoich parafian i przestał przychodzić do kościoła. Jak nie wiadomo o co chodzi, to pewnie chodzi o pieniądze, choć w tym przypadku bardziej o co łaska. Z okazji obchodów rocznicy pierwszej Komunii Świętej proboszcz zarządził zbiórkę pięćdziesiąt złotych wśród rodziców na udekorowanie kościoła. Jako że jednak jedna z dziewczynek nie zapłaciła, a ksiądz wyrzucił ją z kościoła, a całą sprawą zainteresowały się media, w pewnym momencie zupełnie przestał pojawiać się w kościele, gdyż, jak mówią parafianie, po prostu się obraził. Numer osiem. Autentyczne ogłoszenie parafialne w jednej z parafii. Drodzy parafianie, w związku z zakupem dla naszych kapłanów przez Radę Parafialną specjalnych urządzeń liczących datki, tak, dokładnie takich jak używają w bankach czy kantorach, prosimy o składanie ofiar jedynie w banknotach. Jakby tego było mało, jeszcze to bezczelne zdanie na końcu. Pamiętajcie, każda złotówka jest ważna. Bóg zapłać. Oczywiście każda złotówka zawarta w dziesięciu złotych, bo mniejszymi nominałami to proboszczowi sobie nawet szkoda ręce brudzić. Numer siedem. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem tego mema, ten obrazek, naprawdę nie mogłem uwierzyć, że to prawda. A jednak pewien polski ksiądz w podeszłym wieku wrzucił na swojego Facebooka zdjęcie młodego chłopca przyjmującego pierwszą komunię świętą, dodając do niego następujący podpis. Po katolicku, na kolanach i do ust. Jakby ktoś nie zrozumiał, jest to ewidentne nawiązanie do robienia laski. Jak możecie się domyślić, fala hejtu się polała. Jednak ksiądz zaczął się bronić, zaczął się tłumaczyć, że zaczęli go atakować ludzie chorzy lub opętani, którzy mają zboczone skojarzenia. A wy, jak tam, też jesteście chorzy lub opętani, bo ten tekst kojarzy wam się jednoznacznie? Numer sześć. Jak informuje jedna ze stron internetowych, pewien ksiądz został zwolniony ze stanowiska proboszcza po tym, jak podczas Środy Popielcowej w jednej z parafii zamiast tradycyjnego znaku krzyża rysował ludziom na czołach Penisy. Naprawdę nie chce mi się wierzyć, że mogło się to wydarzyć na poważnie, ale biorąc pod uwagę księdza z poprzedniej pozycji, pozycji po katolicku, w celibacie chyba naprawdę wszystko jest możliwe. Frustracja robi swoje. Numer pięć. W styczniu tego roku wybuchła afera po tym jak ksiądz z parafii w Miedźnie podczas mszy świętej zaczął odczytywać z nazwiska, kto i ile mu dał podczas kolendy. Wyobraźcie sobie, jak w takiej sytuacji musiał czuć się ktoś, kto dał tylko dziesięć złotych, bo jest biedny, a zaraz ksiądz odczytał jego sąsiada, co dał dwieście. Nagle wszystkie oczy zwrócone na was, że żałujecie pieniędzy na Pana Boga. To musiało być naprawdę straszne przeżycie. Numer cztery. Jak pisze jedna z mieszkanek z miejscowości Błonie, proboszcz jednej z parafii nie chciał dopuścić do Komunii Świętej mojej córki z porażeniem mózgowym, żeby nie robić sensacji i nie psuć wizerunku tych pięknych aniołków przyjmujących ten święty sakrament. W zamian zaproponował kościół w jakiejś wsi, bo tam będzie mniej ludzi i nie będzie się tak rzucać w oczy. I właśnie tak, moi drodzy, wiele księży w Polsce zachęca, zachęca ludzi do kościoła. A potem się dziwi, że coraz mniej osób chodzi na mszę. Numer trzy. Pewien ksiądz z Pabianic tuż przed uroczystością chrztu na dziewięciomiesięcznej dziewczynce, kiedy w kościele zebrali się już wszyscy goście, odświętnie ubrani, podszedł do rodziców i nieoczekiwanie, bezczelnie upomniał się o pieniądze. Kiedy rodzice odpowiedzieli, że mają przy sobie tylko pięćdziesiąt złotych, ten miał odrzec do nich, za takie marne pieniądze dziecka wam nie ochrzczę. Numer dwa. Jesteśmy proboszczami, nie wybaczamy, nie zapominamy, spodziewaj się nas. Naprawdę, księżom lepiej nie podpadać, bo odbije się to na wszystkim innym. Jak żali się pewien mieszkaniec z Przerośli, proboszcz jego parafii ukarał go za to, że nie było go stać, aby za pogrzeb swojego ojca zapłacić z góry. Za karę nie poświęcił ani ciała, ani trumny, a grabarzom zabronił zasypania grobu. Ale to nie wszystko. Kiedy mężczyzna chciał po pewnym czasie wziąć ślub kościelny, ten sam ksiądz policzył mu podwójną stawkę, zamiast dwóch tysięcy aż cztery tysiące złotych, przez co stać go było wyłącznie na ślub cywilny. Numer jeden. Na koniec kilka krótszych ogłoszeń parafialnych z przymrużeniem oka, które naprawdę zostały wywieszone w gablocie lub wyczytane podczas mszy. Przeczytam wam moje ulubione. Cała wspólnota dziękuje chórowi młodzieżowemu, który na okres wakacji zaprzestał swojej działalności. Tak, bardzo dziękujemy, szczególnie, że zaprzestał swojej działalności. W każdą środę spotykają się młode mamy. Na te panie, które pragną do nich dołączyć, czekamy w zakrystii w czwartki wieczorem. Czyli co, będzie tam czekał sztab seksualnych predatorów ministrantów? Po południu w północnym i południowym końcu kościoła odbędą się chrzty. Dzieci będą chrzczone z obu stron. O, ale jak to mówią, raz od tyłu to nie grzesznik. W środę spotkanie żeńskiego kręgu literackiego. Pani Kowalska zaśpiewa Połóż mnie do łóżeczka razem z pastorem. No tak, bo jak do łóżeczka, to tylko z pastorem. Okej, i tym paranormalnym, jak paradokumenty w polskiej telewizji i parafie w niektórych miastach akcentem, Kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście również poprzednie, między innymi dziesięć najdziwniejszych muszli klozetowych. Zapraszam Was również na moje inne kanały, które prowadzę na YouTubie, kanał z wyznaniami, z animacjami, mój prywatny profil na Instagramie oraz oficjalny sklep z koszulkami. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Cześć!